Tak, zdecydowałem się pojawić ze względu na sponsorów, którzy mają tutaj duży rynek zbytu i bardzo dużo klientów i którzy są zaproszeni właśnie przez Jato, żeby oglądali rajd.
Wszyscy kierowcy mówią, że bardzo ciężka trasa.
To znaczy trasa przypomina zdecydowanie rajd szutrowy. Właśnie nie wiem, dlaczego mamy założone opony asfaltowe. <clears throat> Zobaczymy, jak będzie. Myślę, że trzeba będzie bardzo jechać zachowawczo, żeby nie złapać kapcia.
Jak się czujesz przed tym rajdem? Trochę testowałeś wcześniej?
Dzisiaj testowaliśmy tam koło Rożnowej. No, bardzo zbliżone warunki były właśnie do takich, jakie będziemy mieli na rajdzie, czyli bardzo nierówno, bardzo ślisko i po przejechaniu dwóch aut S2000, które z nami testowały, bardzo dużo kamieni.
Fiesta wytrzyma te wertepy?
Bo jestem pełen obaw o nią, no ale do tej pory mnie nie zawiodła, że mam nadzieję, że będzie w porządku.